O, cześć, właśnie robiłem tego, ten nowy filmik ogólnie z okazji urodzin C N T W K. Oj, przepraszam. Nie wiesz? To chodź, pokażę wam. No, witam i pozdrawiam was, ludziska, w pewnie długo wyczekiwanym filmie, e, wiadomo, z okazji urodzin trzecich, co Nexus trzyma w kieszeni. Na początku chcę wam bardzo podziękować, no ja chcę podziękować jednemu widzowi, czyli The Cert Magician, za pytania zadane na transmisji. Naprawdę, e, widzu, gdyby nie ty... Zaraz, czemu ja się tak świecę? Hold up. No, chyba teraz jest już lepiej, ale dobra. Anyways, dziękuję ci bardzo za twoje pytania, bo naprawdę bez tych pytań byłoby dosłownie kompletna, ogromna nuda. Ale dobra. Jak dobrze pamiętam, <coughs> transmisja ogólnie dość niedawno, wiadomo, miało transmisja z okazji trzecich urodzin C N T W K. Było tam kilka ważnych informacji, a także opowiedzieliśmy dużo o lorze, produkcji i innych rzeczach, a także, no wiadomo, odpowiedzieliśmy na wasze pytania, czyli w tym ogólnie jednemu widzowi, czyli The Cert Magician. Więc polecam wam obejrzeć, jeśli chcecie ogólnie posłuchać, bo głównie tam gadaliśmy, nic tam nie robiliśmy. Ogólnie o C N T W K. A tak więc, jeśli was to interesuje, to link macie, wiadomo, w opisie. No, chyba tu mi się wyskoczy nawet karta, jeśli uda mi się jakoś ją zrobić, ale dobra. Siądźmy sobie i przejdźmy do głównego wątku tego filmu. Czyli co nowego u nas w świecie C N T W K? Lub ogólnie inaczej, co zapowiedzieliśmy na całym anniversary. Dobra. Punkt pierwszy. Co Nexus trzyma w kieszeni? Sezon piąty, sezon piąty zostaje oficjalnie zmieniony na film, który, uwaga, zostanie podzielony na dwie części. Chyba mówi się na to duologia? Whatever. W każdym razie ilość kontentu, jaką mamy na piątą ogólnie ostatnią część serii C N T W K nie wystarczy na cały sezon i robimy z tego film podzielony na dwie części. Premiera oczywiście w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, pierwsza część, jak dożyjemy. Druga jeszcze nie wiadomo, ale musimy zrobić tę pierwszą część i sezon czwarty. Punkt, punkt drugi. Uwaga, lecimy teraz z czymś, czego nie było nigdzie mówione. Robimy remaster pierwszego sezonu, co Nexus trzyma w kieszeni.
Po rozmowach z Nexusem postanowiliśmy w niedalekiej przyszłości zrobić remake, remaster, jak wy to wolicie sobie mówić, pierwszego sezonu C N T W K. Ale, ale, ale NaxMadi, czemu remaster, kiedy sezon pierwszy i tak jest już dobry? Odpowiadając na pytanie, remaster planujemy zrobić dopiero po skończeniu całego C N T W K, czyli po C N T W K pięć, tak, sezon piąty zmieniam ogólnie na po prostu teraz C N T W K sezon piąty będzie nazywać się C N T W K pięć, nie sezon piąty, tylko jest pięć. Część druga, po całym C N T W K pięć part dwa, czyli części drugiej całego finału. Fabuła zostanie taka konkretnie sama. Chcemy naprawić ogólnie marne rzeczy, błędy i no tam plot hole, które zostały na przykład, nie wiem, źle wytłumaczone, jak na przykład Menel z prologu, a także chcemy na przykład dodać dodatkowy content, na przykład co się dzieje pomiędzy wejściami ogólnie, pomiędzy tymi nocami, bo nie jest to nigdy pokazane i chcemy akurat dodać taki content, content. Ale głównie planujemy zostawić wszystko tak, jak jest, tylko wiadomo, ulepszyć i naprawić problemy z sezonem pierwszym, jeśli oczywiście takie są. Nie wiem, czy ogólnie jak to będzie wyglądać, czy to będzie jaką miał jakąś oglądalność, ale wiadomo, dla was, widzowie, zrobię <laughs> coś takiego. Nawet sam Nexus ogólnie zaproponował, żebyśmy zrobili remaster pierwszego sezonu, dopiero jak skończymy. Ale dobra, kontynuując. Eee, czy remaster finalnie wyjdzie? Nie wiem, jest to ogólnie, zapowiedzieliśmy to na streamie, ale jest to, tak można powiedzieć, dopiero koncept, a zapowiedzieliśmy go na tym live streamie dopiero, nie wiemy, czy on się uda, ale wiadomo, wolałem was poinformować, tak jak poinformowałem was na live streamie. Dobra, lecimy dalej. Punkt, punkt trzeci. Czas, abym ujawnił wam, o co chodzi z projektem N B A. Jeśli pamiętacie, ogólnie tam chyba moje urodziny, zrobiliśmy ogólnie roadmap C N T W K. Na tym roadmapie był ogólnie nieujawniony projekt o nazwie N B A. O co chodzi z N B A? Projekt N B A, czyli, uwaga, NaxMadi Bizarre Adventure, czyli sequel do całej serii, co Nexus trzyma w kieszeni. N B A, bo tak się nazywała w skrócie ta seria, jest sequelem i nowa seria, która pojawi się po skończeniu T W K pięć part drugi. Nie mogę zbytnio mówić o tym, gdyż projekt jest w razie preprodukcji i planowania, ale mogę zdradzić, że jest to ogólnie seria, w której Stachu będzie jedną z kluczowych postaci, ale jako antagonista czy protagonista, tego nie mogę wam powiedzieć, a także czy Nexus Arateli będą grali postacie poboczne lub nawet nie pojawią się w tej serii, to tak samo nie mogę ujawnić. Albo się pojawią, albo się nie pojawią. Ale czas pokaże. Kończąc ten A P A punkt NaxMadi Bizarre, Bizarre Adventure, jest to prequel do całej serii Garry's Mod Sąsiedzi, czyli tej seryjki, której właśnie wiecie, co się dzieje.
Dobra. Lecimy pod punkt czwarty. Co Nexus trzyma w kieszeni, Unknown Beginning, nieznane początki. Po polsku. Ech, z przykrością to mówię, ale nie pojawi się w dwa tysiące dwudziestym piątym, dwudziestym piątym roku. Zostaje przełożony na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Ech. Niestety zostało delayed, ale dam wam mały insight na ten projekt. C N T W K Unknown Beginning pokaże nam nieznane początki dość ważnych postaci lub ważnej postaci. Jakie to będą postacie? Jedyne co mogę zdradzić, że jest to dość ważne wyjaśnienie dla sezonu trzeciego. Była w sezonie trzecim jedna taka ważna dość postać, nie chcę zdradzić, kiedy ona się pojawiła. Na pewno to nie jest Stachu. Stachu będzie miał w Bizarre Adventure swój lore. Ale będzie takie dodanie puzli, których brakuje w całym obrazie. E, kolejną rzecz jest to film typu Fate of Crowns. W sumie po Fate of Crowns mogliście się, można tak powiem, domyśleć, że jest to taki film tego typu, ale już zdradzam wam, że to jest naprawdę tak, taki film. No i to tyle, aby zaspokoić wasz głos na nowej... Na gu, gu, guz, <laughs> głód na nowe informacje, przepraszam, nie mogę się wysłowić. Dobra, e, czas na ostatni punkt, czyli jaki pamiętacie roadmap, był tam kolejny projekt. Zdradziłem go w sumie na livestreamie, e, wiadomo, to były moje urodziny wtedy. Ale czas na ostatnią zapowiedź tego na tym livestreamie. Co Nexus trzyma w kieszeni Origins, Work in Progress name, czyli prequel do całej historii NaxMadiego i Nexusa oraz Satyra. Origins jest to historia opowiadająca początki naszej relacji NaxMadiego oraz Nexusa. Jak się oni poznali, czy oni, jak, co oni zrobili, to po prostu żebyście ogólnie mieli taki, wiadomo, taki po prostu prequel, wiadomo, wiecie o co chodzi prequelem, dobra. Nie wiem, czy będzie to film, czy sezon. Gwiazdy wskazują na film, ale ilość kontentu i to, jak można to pokazać, może przekształcić film w cały sezon. Wszystko jest w fazie nie preprodukcji, a w fazie koncept artów i planowania, jak to ogólnie zrobić, co dodać i tak dalej i tak dalej. Czyli jeszcze dalej niż Bizarre Adventure. Ogólnie to będzie w stylu pierwszego sezonu C N T, C Z T W K, czyli Co Ziutek trzyma w kieszeni, serii Marcina Boczyńskiego. We love you. <laughs> Ale nie będzie to jeden do jeden odtworzenie, tylko będzie to wszystko zupełnie inaczej wyglądało. Main point polega na pokazaniu relacji NaxMadiego oraz Nexusa i pierwszych przypadków właśnie kieszeni. Chcemy wziąć nawet sytuację z naszego prawdziwego życia, ale jak to wszystko wyjdzie, to musicie, wiadomo, co zrobić. Zjazd tutaj wiadomo niżej, przycisk subskrybuj i oczekujcie na kolejne filmy z serii C N T W K lub Gmoda, jakie tam będą.
A, zapomniałbym. Origins wyjaśni także, skąd wziął się Zateir, to chyba już wcześniej powiedziałem. Bardzo lubiana postać na serii. Ale dobra, podsumowując cały ten film, cały main point. Na livestreamie zostały zapowiedziane trzy projekty. C N T W K Origins, NaxMadi Bizarre Adventures oraz C N T W K sezon pierwszy Remaster. Te trzy projekty zostały zapowiedziane na livestreamie i one są dopiero w fazie konceptów. Nie mamy nic zaplanowane na tę serię, gdyż skupiamy się dopiero na ostatnim sezonie C N T W K oraz filmach. Co Nexus trzyma w kieszeni Unknown Beginning zostaje wrzucone na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. No i co Nexus trzyma w kieszeni sezon piąty zostaje zmieniony na C N T W K pięć The Movie. Dobra, trochę się rozgadałem, kończąc ten film. Chcę wam życzyć udanego dnia, nocy, tam kiedy to oglądacie. Oglądajcie, no i subskrybowa. Ogląda... Tam kiedy to oglądacie, no. I subskrybowania kanału, bo wracam z contentem znowu. Tak, błagam, proszę nie bijcie mnie za to. Także tyle w tym filmie. Jeśli chcecie zobaczyć pełnoprawne ukazanie informacji w tym filmie, to w opisie macie link do transmisji na żywo, która odbyła się z okazji trzecich urodzin Co Nexus trzyma w kieszeni. Nie ma tam ogólnie jakichś zbytnio obrazków, bo nie byłem przygotowany na takie rzeczy. Ale dobra, to tyle w tym filmie. Ja nazywam się NaxMadi i do zobaczenia w kolejnych filmach. Jo! No, witam, pozdrawiam was ludziska. Ten film miał się ogólnie zakończyć właśnie w tym momencie, którym właśnie tu widzicie. Mam nadzieję, że ten czarny ekran, czy wiadomo to, co widzicie na swoim ekranie, zadowoli wasz ogólnie wygląd. Możecie sobie przełączyć, robić coś już, to będzie tylko audio. Na początku chcę wszystkim podziękować, wszystkim widzom, którzy oglądają nas od pierwszego sezonu, co Nexus trzyma w kieszeni. Trzy lata, już tam prawie cztery lata. Chyba trzy, tak, są trzecie urodziny, jeśli to pamiętam. Czas tak szybko mija. Nie wierzę, że trzy lata minęło, odkąd rozpoczęliśmy ten po prostu, to się zaczęło tak nagle z dupy i lecimy aż do teraz tę serię, co naprawdę jest mega dzikim wyczynem. I chcę po prostu podziękować z całego mojego serca dla każdego widza, czy to od pierwszego sezonu, drugiego sezonu, trzeciego sezonu, czwartego, czy to ogólnie teraz nagle znalazłeś ten mój kanał. Dziękuję ci bardzo, mam nadzieję, że są tutaj widzowie, tak samo widzów, którzy oglądają mój inny kontekst niż Gmod, a tak samo a tak samo dla widzów, którzy oglądają tylko i czekają na nowe filmy z Gmoda, spokojnie zaczniemy ogólnie wrzucać coraz więcej filmów, czy to z Gmoda, czy to nie z Gmoda. Radzę dla fanów, którzy są tylko dla Gmoda, radzę wam oglądać tak samo inny content, no bo wiadomo, tak samo inne filmy, bo nie tylko na samym Gmodzie mój kanał widać żyje.
W sumie Gmod pokazuje wyświetlenia i te inne rzeczy, ale i tak radzę wam oglądać inne filmy, bo <clears throat> staram się te inne filmy też robić, także dziękuję wszystkim, każdemu jednemu widzowi, czy to naprawdę taki, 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 wszystkich was po prostu uwielbiam, dziękuję wam to za wspólne spędzone trzy lata i za to, że po prostu jesteście. Jeśli, mam nadzieję, że będziecie dalej mnie wspierać, oglądać filmy. No i to tyle. Na razie. Widzimy się w kolejnych filmach.